Hejka kochani, z tej strony Kociastka. W dzisiejszym odcinku będziemy oceniać sobie nowe prezenty na Momio. Ja tak wylazłam sobie na Momio szybko na telefonie i zauważyłam, że po prostu dostałam multum prezentów, więc już się domyślałam, że są nowe prezenty oraz są, o wow, naprawdę śliczne są. A więc dobrze, zajrzyjmy sobie na nie tutaj. No ale przed odcinkiem zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem oraz sobie z tak, aby być na bieżąco i lecimy. Ogólnie, jeżeli słychać jakąś muzykę w tle czy coś, to po prostu dzisiaj mam tak, ale to w następnych odcinkach już nie powinno tego być. No i dobra, zobaczmy, co my tu mamy. No powiem wam szczerze, że prezenty są dosyć ładne. Przypominają mi taki styl anime w sumie, no tak, coś takiego. I według mnie są bardzo śliczne. Ta kaczka jest fajna, ja w ogóle zbieram takie stroje ostatnio. Oraz okulary zbieram, jakby ktoś chciał wiedzieć, to kolekcjonuję. No i jest to po prostu chyba styl anime, moi kochani. Ja nie wiem do końca, ale... O wow, te soczewki są przepiękne. Dobrze, ja to może pootwieram. Moi kochani, ja już tutaj mam pierwsze osoby, które mi dały prezent. No i na początku mamy spodenki, więc cię pozdrawiam. Tutaj mamy kolejną osobkę, co dała prezent. Sukieneczka, też cię pozdrawiam. Lecimy dalej. Tutaj dwa prezenciki, uszka oraz okularki. Dziękuję, bo ja okulary zbieram i pewnie kto wie, to ja zawsze w każdej kolekcji kupuję, nawet jak są brzydkie. Tutaj też są dwa prezenty. A więc bardzo, bardzo fajnie. No i mamy tutaj tą bardzo ładną bluzeczkę oraz spódniczkę i to do siebie pasuje. I ja tu teraz poodejmuję. Zobaczymy sobie przy okazji kolejnego multika i to jako ciastka, co nagrywa nawet. Mówię, proszę, dawajcie mi prezenty, nie dawajcie jej prezentów. Ja chcę wam powiedzieć, że jakby jeżeli zakładam nowe konto, to informuję o tym na YouTubie albo nie wiem, cokolwiek w tym stylu. No na pewno tak nie piszę, nie? Poza tym sama ta nazwa jest nieprzemyślana, jak to miało dotyczyć tego. Ale dobrze, i ogólnie to możecie napisać w komentarzach, czy chcecie premierę z wbijania 63 poziomu, że ja to nagram, a później dam na premierę. Dobra, no lecimy tutaj kolejne. Bluzeczka piękna tutaj od Emi. Tutaj wszystkich pozdrawiam. Berecik jest przecudowny, oczywiście. Tutaj mamy, nie wiem, co to ktoś napisał. Ja też Ciebie pozdrawiam tutaj za pozdrowionko. I lecimy, moi kochani, zobaczyć. Standardowo macie losowanko na jakiś prezencik za diamenty, a więc piszcie w komentarzach nazwy.
Ja wtedy będę losować, no i zobaczymy, kto się wylosuje. Dobrze, to teraz zobaczmy, czy mamy nową kolekcję, ale pewnie nie. Jak to zawsze Momio robi. Mamy? Nie, to jest ta kolekcja. Okej, i ogólnie to chcę Wam powiedzieć, że w sumie będę teraz zapisywać sobie, przynajmniej się postaram zapisywać osoby, które będą mi dawać prezenty oraz je na bieżąco pozdrawiać, więc Ciebie pozdrawiam tutaj po raz drugi, bo po prostu chodzi o to, że jakby ja miałam pozdrawiać, ale mi się po prostu kartka zgubiła i teraz będę na bieżąco to zapisywać. Ale dobra, lecimy z tutaj tymi prezentami. Ja bym zrobiła sobie tutaj serio coś takiego fajnego, bo tutaj naprawdę są spoko te wszystkie rzeczy. Użyłabym tą bluzkę do tego, a może nie, ta jest lepsza. Oraz włosy. Jak wiecie, ja jestem biedna trochę w takie włosy anime, chociaż nie wiem w sumie, czy ja tu coś mam, czy może nie mam. Możecie mi powiedzieć, czy mam, czy nie mam, bo w sumie nie oglądam zbytnio anime, ale coś tam, no, ta Chili ogląda, <laughs> więc coś tam mam. W ogóle Chili już nie ma na YouTubie i to jest smutne trochę, bo fajnie jak nagrywała, ale dobra, trudno. Dobra, mamy tutaj te włosy. Ja jak nie widzę, żeby ktoś je użył, ale może my je użyjemy w takim razie. Chociaż nie wiem, w sumie to wygląda dziwnie. Ja mam dużo nowych rzeczy i chciałabym coś wykorzystać właśnie z tych nowych tam. Oraz może bym wykorzystała coś z tych, co mam tutaj. Może bym wzięła jakieś z grzywką. Sama mam ogólnie grzywkę, więc to by mogło wyglądać spoko. I w sumie myślę, że te włosy by pasowały. Chociaż nie jestem pewna, ale dobra, lecimy. W ogóle jak was się już pytałam, czy kupować te włosy, nie? Z tej kolekcji kolorowej. I no powiedzcie mi, no jakby które, bo w sumie nie wiem, naprawdę. Chyba bym wzięła te kolorowe, naprawdę. Ale dobra, możecie powiedzieć, czy mi się opłaca je brać, czy może poczekać na lepsze, bo nie chcę w sumie jakoś bardzo szafirów wydawać, z tego powodu, że zaraz nie wiem w sumie, czy będę dokupowywać paczuchę, czy nie. To zależy. W ogóle są jakieś nowe paczki, w ogóle są pomieszane chyba. Modna. Jest tylko ta dobra, akcesoria i moda. Ja chyba bym nie brała w ciągu 13 <laughs> godzin tych paczek, a więc okej. Tutaj luka zrobimy sobie już później. No a ja mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem oraz subika z łyżkiem, tak aby być na bieżąco. I widzimy się już w następnym odcinku. Pa, pa!